To by ten efekt dodatkowy i to by znikało. Ale tak jak teraz w tym miejscu, w którym zatrzymałeś się, jest dobrze. Rafał. Proszę, w takim razie z powrotem mikrofon SQ3KKS, SP3WWR i grupa.
No potwierdzam, odebrałem w 100%. No. Ja to nawet taki malutki filmik nagrywam, także zobaczycie jak tam, no nie wiem, wrzucę wam go gdzieś na maila czy gdzieś. Zobaczycie jak wychodzicie do tego w ogóle u mnie, jak to słychać z tego przemiennika. No. Także może mikrofon do SQ3KNL-a, niech coś powie i zobaczy później, posłucha i zobaczy siebie jak wychodzi tutaj u mnie. SQ3KNL, mikrofon do Ciebie.
Ja uwag nie mam, bardzo ładnie teraz było. Nie wiem, czy zwiększyłeś z powrotem, bo musiałem na chwilę podejść na chwilę do pokoju. Telefon odebrać, ale bardzo ładnie teraz widzę. Ta relacja, ta druga, ta teraz była fajna. Całkiem, całkiem super było. No, także ja cały czas bardzo ładnie odbieram. Bez żadnego problemu. Odwinę. Radio trochę poprzykrywałem, bo coś czuję, że zaraz będzie padać. Bo już się wiaterek zrywa. Trochę radio poprzykrywałem, żeby się tak nie grzało za bardzo. Nie grzeje się. Jest dobrze, jak na razie jest dobrze. No. To cieszę się bardzo, powiem Ci. Bardzo ładnie wchodzisz na przemiennik, żadnego problemu nie ma. Pamiętam nasze poprzednie relacje, jak to było, jak siedziałeś <laughs> gdzieś w domu czy coś z tym ręczniakiem, to było dramat po prostu. Raz odebrany, raz nie. A teraz idę idealnie, super jest. Bardzo fajnie idzie się dogadać, no. Ja to z przemiennikiem problemu nie mam, bo to kwestia rzut beretem do przemiennika. Ale anteny nie muszę kierunkować, nawet jakbym kierunkował miał, to nie muszę w stronę przemiennika, bo to naprawdę bardzo blisko przemiennik jest, 4 km, co to za odległość, hej. No, <laughs> jakby to dobrym wiatrem, to jeszcze jakbym beretą rzucił, to może bym tą antenę trafił, hej, hej. Hej, dobra, no bardzo ładnie odbieram. SQ3KKS, SQ3KNL.
No, potwierdzam, zrozumiałem wszystko. No. Tak, teraz powróciłem do pełnej mocy, żeby to normalnie tam było u Was odbierane. No. Dobra, kończę nagrywać tutaj ten filmik.